Kolejny temat, który wydaje się oczywisty, a hmm, no chyba jednak taki nie jest, to temat, który w edukacji pojawia się w bardzo niebezpiecznym kontekście. To znaczy, zastanawiamy się, czy są takie cechy, które predestynują nas do czegoś, do jakiegoś rodzaju uczenia się. Ten temat, o którym chciałbym dzisiaj porozmawiać, to osobowość.
Nie bój się ognia i nie bój się gwiazd.
Jednym z ciekawszych problemów w rozumieniu osobowości jest to, że my próbowaliśmy w psychologii jakiś czas temu wymyślić taki zbiór cech, który byłby uniwersalny. To znaczy u każdej osoby można by stwierdzić w jakimś nasileniu występujące cechy. Zgodziliśmy się, że jest ich pięć. Zgodziliśmy się, bo to taka teoria, która chyba jest najbardziej popularna, teoria Costy i McCrae, która mówi o tym, że jest pięć podstawowych cech osobowości. I bardzo mocno koncentrujemy się na tym, żeby prowadzić refleksję, czy osoby z jednego z kraju ekstremum albo z drugiego ekstremum będą się inaczej uczyć. To znaczy, to jedna z chyba najpopularniejszych i w związku z tym, że najpopularniejszych, to najsłabiej opisywanych kontinuów w, w osobowości według Costy i McCrae, czyli kontinuum między ekstrawersją a introwersją. Mówimy sobie o tym, że ekstrawertycy to pewnie będą ci, którzy będą chcieli występować publicznie, pracować w grupie i no, dzielić się swoimi, swoją wiedzą. Introwertycy to będą raczej ci cisi, ci, którzy będą preferowali samotną pracę, ci, którzy będą mieli ogromną wiedzę, ale nie da się do niej dostać, bo będą nieśmiali. Ten podział jest oczywiście fikcyjny i w rzeczywistości wcale tak nie jest. To nie jest tak, że ekstrawertycy nie mogą być nieśmiali, albo że introwertycy nie mogą błyszczeć i być w centrum zainteresowania. Cecha osobowości to nie jest zakaz. To nie jest tak, że jak ja mam coś, jakąś cechę, to ja czegoś nie mogę. Nie, chodzi o naturalność albo łatwość robienia pewnych rzeczy. Pewnego rodzaju specyfikę. I co jest super istotne, introwersja i ekstrawersja nie ma nic wspólnego z ilością znajomych albo z umiejętnościami społecznymi. To nie introwersja decyduje o tym, że jesteśmy nieśmiali. To nie introwersja decyduje o tym, że e, chcielibyśmy jak najszybciej umknąć z imprezy. To zupełnie inne rzeczy. Stało się tak, że introwersja i ekstrawersja zostały połączone z tymi umiejętnościami, no bo w ten sposób są zadawane pytania w kwestionariuszach. Jeżeli ktoś mówi, że e, lubi spędzać czas albo sam ze sobą, co by świadczyło o introwersji, albo z innymi, co by świadczyło o ekstrawersji, no to nam się to połączyło, no ci lubią to, ci lubią tamto. Wcale nie, bo tych pytań w kwestionariuszach jest dużo więcej. Natomiast te najprościej jest połączyć. W związku z tym cechy osobowości bardzo często stają się dla nas takimi drogowskazami. Ten jest taki, w związku z tym tak trzeba go uczyć. Co dla mnie jest pewnego rodzaju utrudnieniem, które, które trochę można by było spłycić w taki sposób, że jeżeli dowiadujemy się o tym, że dziecko w naszej klasie, zakładamy, że uczymy angielskiego, tak? Dziecko w naszej klasie przyjeżdża z Anglii na parę lat do Polski. No to kompletnie odpuszczamy sobie uczenie tego kogoś angielskiego, no bo zakładamy, że on już to wie. Tak samo odpuszczamy sobie uczenie umiejętności społecznych ludzi, którzy funkcjonują świetnie społecznie. Natomiast to wcale nie znaczy, że jeśli komuś coś przychodzi z łatwością, to ma się przestać tego uczyć. I z drugiej strony, jeśli coś komuś przychodzi z trudem, to wcale nie znaczy, że trzeba mu to odpuścić. E, dlatego cechy osobowości trafiły do edukacji i trochę szkodzą. Dość istotną kwestią jest też to, że osobowość badamy w bardzo różny sposób. I e, jak mówię my, to mam oczywiście na myśli psychologów. E, I w tym procesie badania osobowości posługujemy się metodami, które mają cechy psychometryczne sprawdzone. To znaczy my wiemy, na ile jest rzetelne, na ile jest trafne i na ile jest to, ten wynik jest wiarygodny. Poza tym bardzo rzadko komunikujemy, my psychologowie, wyniki testów osobowości na zasadzie ty jesteś ekstrawertywny, otwarty na doświadczenia, ugodowy i tak dalej.
To nie o to chodzi. Cecha osobowości nie jest zakazem, nie jest szufladą, nie jest klatką. Jest pewnego rodzaju wglądem w specyfikę osoby, natomiast absolutnie nie jest końcem diagnozy. Nikt nie diagnozuje kogoś tylko po to, żeby na końcu powiedzieć, no to ty jesteś introwertywny, faktura przyjdzie pocztą, proszę iść do domu. Absolutnie nie. To zawsze służy czemuś, a nie jest celem samym w sobie. Mówię o tym dlatego, że bardzo często w, wśród osób, które badają osobowość nieprofesjonalnie, na przykład w obszarze doradztwa zawodowego albo w obszarze no właśnie takich preferowanych stylów uczenia się, ulegamy takiemu złudzeniu, że testy, które stosujemy, badają to, co nam się wydaje, że badają. Bardzo często test osobowości, który wypełniamy w internecie, albo jakikolwiek test, do którego nie przygotowano nas szkoleniem, już nie mówię pięcioletnimi jednolitymi studiami magisterskimi, ale przynajmniej szkoleniem. Test, co do którego nie wiemy, jaka jest jego rzetelność i trafność, ten test ma takie same właściwości psychometryczne jak test, który bada to, jakim rodzajem chlebka jesteś. I mówię o tym w taki sposób, dlatego że bardzo, bardzo denerwuje mnie, kiedy ludzie stwierdzają coś na temat czyjejś osobowości i nie ponoszą żadnych konsekwencji tego. Bo jeżeli ja tobie powiem, że jesteś bardziej kajzerką niż grahamką, albo że jesteś bardziej słuchowcem niż ruchowcem, albo że twoje talenty to raczej, nie wiem, godzenie ludzi i innowacyjność, to ja nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za to, co ja powiedziałem. A w twojej głowie rodzą się tysiące przykładów, które albo to potwierdzają, albo temu zaprzeczają. I zostawiam cię z procesem psychicznym, z którym musisz sobie poradzić samemu. Uważam, że po pierwsze nieprofesjonalne to strasznie, a po drugie szkodliwe. A po trzecie w ogóle jakieś takie obleśne. Więc koncepcja cechy jako sposobu określenia kogoś jest jedną z trzech koncepcji w osobowości, którymi się posługuję i na pewno nie jest wystarczająca. Na pewno stwierdzenie, że ktoś jest introwertywny, nie kończy poznania osoby i jej osobowości, specyfiki, w jakiej jest osobą. Zatem osobowość to nie tylko zbiór cech. Osobowość to też historia, którą opowiadamy sobie o sobie. I ta historia bardzo rzadko jest traktowana jako część osobowości, a ma ogromny wpływ na to, jak jesteśmy osobą.
Takie zdarzenia kluczowe, takie zdarzenia, pewnie jak sięgniesz pamięcią, to przypomnisz sobie moment, po którym nic już nie było takie samo. Albo moment, w którym zrozumiałeś, zrozumiałaś, że. E, momenty przełomowe, które e, są przełomowe tylko dlatego, że my w ten sposób o nich mówimy. E, w tym, jak mówimy sobie o sobie, są też określenia, którymi się, e, którymi się określamy. Na przykład ty gruba szmato, mówimy do siebie, patrząc w lustro. Albo y, pracowity chłopczyku, kiedy y, skończymy wszystkie zadania z matematyki i tak dalej. Zatem jest tam też język, którym mówimy sobie o sobie i tacy się stajemy, jak mówimy sobie o sobie. E, to bardzo istotne, żeby słuchać podczas poznawania osób, słuchać tego, jak mówią o sobie i jak mówią o innych osobach. Bo to, jak mówią, świadczy o tym, jak myślą, a to, jak myślą, lepiej nam powie o tym, jak się zachowają, niż a priorycznie z góry ustalona przez Costę i Makrę cecha. No i w końcu tym trzecim elementem, który yy, warto, który koniecznie trzeba brać pod uwagę wtedy, kiedy poznajemy osobowość drugiej osoby, to to, w jakich jest rolach. Ja tutaj, jak siedzę przed kamerą i mówię do ciebie, jestem w roli ja YouTube'owe. E, teraz jest tutaj. Przed chwilą było y, ja operatorsko y, ustawiające plan, a jeszcze wcześniej ja kierowca. I te trzy osoby są zupełnie inne. To znaczy ja kierowca łatwo daje się wyprowadzić z równowagi, y, daje się y, ponieść emocjom, y, lubi y, szybko i lubi na czas. Natomiast ja operatorskie, rozkładające lampki i tak dalej, nie śpieszy się nigdzie. Wszystko jest spokojne i tak dalej. Ja mówiące do ciebie teraz jest zupełnie inne niż ja mówiące na przykład do mojego dwuletniego syna. Albo ja mówiące do studentów. Zatem to nie jest tak, że osobowość jest zjawiskiem stałym w ciągu życia. To nie jest nawet tak, że osobowość jest zjawiskiem stałym w ciągu dnia. Jestem głęboko przekonany za Richardem Davidsonem, że raczej mamy style emocjonalne niż cechy charakteru. Mówię o tym dlatego, że mm, osobowość stała się w dyskursie społecznym e, pewnego rodzaju narzędziem do tego, żeby przestać ludzi poznawać. Bo ja już o nim wiem, że jest, ma talent twórczy, albo że jest introwertywny, albo że e, nie wiem, preferuje rozwiązywanie problemów e, po krótkim biegu.
I kończę. I nie wchodzę dalej. Jedną z najważniejszych rzeczy w zrozumieniu osobowości jest to, że to, jacy jesteśmy, można podzielić na trzy piętra. Pierwsze to jest to, co czyni nas ludźmi. Co mamy takiego samego ze wszystkimi ludźmi na świecie. I to jest to, co świetnie sprzedaje się na TikToku. Czy ty też tak masz, że coś tam. I jakieś uniwersalne doświadczenie. Druga kwestia to jest to, drugie piętro, to jest to, co czyni mnie częścią grupy. My introwertycy coś tam. My y, twórcy, my y, rozwiązujący problemy i tak dalej, mamy coś wspólnego ze sobą. Ale to najważniejsze, to trzecie piętro, to jest to, na którym poznajemy to, co czyni człowieka innym od wszystkich innych. To znaczy można być introwertykiem, ale nie ma dwóch takich samych. E, introwersja nigdy nie będzie w swoim podręcznikowym ekstremum. Nigdy nie wystąpi w przyrodzie czysty introwertyk. Dlatego, że to jest koncept teoretyczny. To nie występuje w przyrodzie. To wystąpiło w jakimś umyśle i my to teraz powtarzamy, ale to w przyrodzie nie występuje. E, I bardzo istotne jest to, żeby poznając osobę, nie szukać klasyfikacji, ale przy pomocy klasyfikacji zbliżać się do tej osoby. To znaczy poznawać jej cechy i zastanawiać się, jak ona jest tym, czym jest. Co ją odróżnia od innych osób. W związku z tym, jeżeli chcemy brać pod uwagę osobiste, wyjątkowe preferencje, predyspozycje, cechy, historie, role osób, to, to trzeba je poznać i mówić o nich językiem nie z książki, tylko językiem tych osób. O kliencie <laughs> językiem klienta. To jest bardzo istotne, bo dzięki temu te osoby nie czują, że są e, usidłane zrozumieniem. Czują, że ktoś się nimi interesuje i to wzbudza w nich ich zainteresowanie sobą. Dorosły, ciekawiący się młodym człowiekiem wysyła do tego człowieka informację: da się tobą ciekawić. Innymi słowy, jesteś ciekawą osobą. E, warto jest to usłyszeć. To nie jest tak, że ciekawi są tylko ci, którymi inni się zaciekawili. E, natomiast łatwiej jest się ciekawić sobą, kiedy ma się towarzystwo. Myślę sobie, że e, poszukiwanie takich mm, dróg dojścia do osób wymaga dużej refleksji i wielu, wielu pytań, które będą otwarte i niejasne. Wielu dopytań, wielu dociekań. I z tych dociekań jesteśmy w stanie wytworzyć obraz, który nie może być statyczny, bo nikt z nas nie jest statyczny, bo nikt z nas nie żyje w fotografii. Każdy z nas jest inny w każdym momencie naszego życia. I to, co można by było nazwać osobowością czy tożsamością nawet, to nie jest to, jacy jesteśmy, tylko jak się zmieniamy. Bo mm, jeśli chcesz spędzić z kimś życie, to decyzję o spędzeniu życia z tym kimś podejmujesz teraz. A za dziesięć, za piętnaście, za dwadzieścia lat nie ma mowy, żeby ta osoba była taka sama jak wtedy, kiedy się poznawaliście. W związku z tym to, co należy, co to, do, to, co dobrze jest odkryć o drugiej osobie, to nie to, jaka jest, tylko jak staje się inna. Bo wtedy jesteśmy w stanie mniej więcej wycelować, gdzie ta osoba może być za parę lat. Zatem do osobowości zachęcam, żeby podchodzić bardzo ostrożnie i bardzo uważnie i unikać sytuacji, w której zaklasyfikowanie kogoś kończy proces poznawania tej osoby. I myślę sobie, że uczenie się jest taką sytuacją, w której e, łatwiej jest kogoś poznać, dlatego że doświadczamy e, spotkania z kimś, kto ciągle doświadcza nowych rzeczy. W sensie ciągle uczy się nowych rzeczy. W związku z tym ta osobowość jest jak, e, jak końcówka świecy, ciepła i kształtuje się bardzo, bardzo e, plastycznie. Musiałaby być jakaś taka odwrócona świeca, która się wydłuża, nie skraca. No ale taką mam metaforę na koniec. Jeśli ten temat budzi kontrowersje, albo przynajmniej pytania, to komentarze są świetnym miejscem do tego, żeby, żeby się tym podzielić. Spokojnych wakacji. Do zobaczenia.